Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów. Dziś Państwa i naszym gościem jest Pan Jakub Turowski i teraz długa, długa nazwa, szef zespołu do spraw polityki publicznej w Polsce i krajach bałtyckich Facebooka. Witam.
To się nawet zgadza. Witam serdecznie.
<laughs> Witamy serdecznie.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Rozmowę tradycyjnie z pięknych i przestronnych murów pubu w Śródmieście przeprowadzą Seweryn Partyński Szanowny Panie, dzisiaj w Tarnowie zainaugurowaliście cykl szkoleń dla małych i średnich przedsiębiorców.
Oraz Michał Gniadek.
Proszę powiedzieć, jaki jest cel tych szkoleń i co Facebook właśnie może dać tym małym i średnim przedsiębiorstwom?
Bo to chyba nie chodzi o to, żeby pracownicy siedzieli na Facebooku.
Czyli na Facebooku.
<laughs> No nie, rzeczywiście nie o to chodzi. Chodzi o to, ażeby zainspirować małe i średnie firmy tutaj w Tarnowie, w regionie, do tego, ażeby w sposób możliwie skuteczny używać tego narzędzia, czym jest Facebook, ale też Instagrama, w promocji, w promocji, żeby docierać do swoich klientów, do swoich potencjalnych klientów, no i de facto, żeby rozwijać swój biznes dzięki temu.
Mhm.
Jak to, jak to działa? W jaki sposób przedsiębiorcy za pomocą Facebooka mogą właśnie dotrzeć do potencjalnych konsumentów? Facebook dysponuje jakimiś narzędziami, czy po prostu...
No właśnie, piękno, piękno tego narzędzia polega na tym, że to działa w sposób bardzo prosty. Ja często mówię o tym, że Facebook pomaga, pozwala na pewnego rodzaju demokratyzację marketingu. Tam, gdzie kilka lat temu przed internetem promocja, reklamy tak naprawdę były dostępne tylko i wyłącznie dla dużych koncernów, które, które mogły wykupywać reklamy w telewizji, żeby się promować, tak dzisiaj każda mała i średnia firma w, w, w Tarnowie może, wykorzystując smartfona, wykorzystując takie narzędzie właśnie, jakim jest Facebook, docierać do, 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 do swoich klientów i, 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 i reklamować, reklamować, marketingować swoje, swoje produkty. I to ma zastosowanie zarówno dla tych firm, które um, z natury rzeczy są i zawsze będą lokalne. Mam na myśli na przykład chociażby tą kawiarnię, gdzie dzisiaj jesteśmy. Dzięki Facebookowi ta kawiarnia może docierać do osób, które są nieopodal tejże, tejże kawiarni, dzięki targetowaniu, który pozwala, który, na które Facebook pozwala. Ale z drugiej strony można sobie wyobrazić firmę tarnowską, która ma ambicje nawet międzynarodowe i która chce mieć jako swój rynek, czy to cały kraj, czy, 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 czy jeszcze raz inne, inne kraje, właśnie dzięki Facebookowi może docierać do potencjalnych klientów, jeszcze raz, na terenie całego kraju, czy, czy nawet poza granicami kraju.
Ale powiedzmy sobie, bo to Brzmi tak to ładnie i profesjonalnie, tak pięknie.
To nawet jest ładne i profesjonalne.
Aha, no to, no to niech będzie, niech, niech będzie.
No?
No ale czy bardzo się mylę, że po prostu chodzi o kupowanie postów sponsorowanych?
A tak, oczywiście, że tu chodzi o, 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 o reklamy.
Mhm.
Z tym, że tu chodzi o takie reklamy, które są dostosowane też do tych najmniejszych podmiotów.
Mhm. To jakie, jaką, jaką, dajmy na to, yy, Seweryn nie jest prowadzący działalność gospodarczą, ale może się zastanawia, zastanawiasz się, zastanawiasz.
I
No to mamy takiego tutaj pana
Zastanawiam się zawsze.
tak.
delikwenta i y, jaką taką dwie, trzy rady, y, żeby na starcie jego firma odnalazła się w, na Facebooku. Co, co, nad czym trzeba się zastanowić przede wszystkim?
Znaczy, oczywiście, że pierwszym krokiem jest założenie strony i stworzenie treści, która będzie prezentowała produkt i która będzie y, dyrygowana właśnie do potencjalnych klientów. I dlatego nie ma jednej odpowiedzi na Pana pytanie, y, dla, dlatego właśnie, że produkty są inne, klienci są bardzo zróżnicowani, a więc niezbędna jest y, taka analiza tego, co chce klient, czego potrzebuje, taka, żeby też narracja, która będzie kierowana do niego, była możliwie dostosowana do, do tego klienta i, i, i tym samym możliwie, możliwie skuteczna. I dlatego właśnie robimy tego typu szkolenia, tak jak dzisiaj w, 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 w Tarnowie, żeby inspirować, pokazywać różnego rodzaju no, rozwiązania, które, które pomagają jeszcze raz skutecznie docierać do, do użytkowników, ale jednak reguła jest taka, że trzeba próbować, żeby znaleźć tą formułę, która danej firmie, danej stronie będzie najlepiej, najlepiej odpowiadać. I poza tymi szkoleniami, które prowadzimy dzisiaj w Tarnowie, bardzo ważne też jest to, że mamy serię szkoleń e, takich już bardzo dogłębnych, e, dostępnych online'owo. To są, e, nazwa tych szkoleń to są szkolenia blueprintowe, więc proszę wejść na internet, wpisać Facebook Blueprint, to bardzo, bardzo łatwo się, się, się znajduje. I, i, i to jeszcze raz, też są szkolenia, które są kierowane do małych i średnich firm, do właścicieli takich firm, do osób, które prowadzą strony na Facebooku. No i po przejściu takiego szkolenia wydaje mi się, że właśnie ten cały wachlarz, panel różnych rozwiązań, które, które są dostępne na Facebooku, będzie już znany.
Ja zostanę może w tej roli tego przedsiębiorcy, w którą mnie kolega tutaj ubrał.
Mhm.
Wiadomo, że każdy przedsiębiorca liczy się z każdym groszem i pewno jak będzie chciał zainwestować w reklamę na Facebooku, no to chciałby mieć później jakieś wskaźniki, na ile ta reklama była, była sensowna, na ile ona przysporzyła mu klientów.
Tak.
Czy jest jakaś możliwość właśnie weryfikacji skuteczności danej reklamy?
I, i dokładnie o to chodzi.
I czy tylko, czy tylko duży, Czy tylko zawsze duży budżet przekłada się na też na, na, na efekty tej reklamy?
Właśnie piękno tego narzędzia polega na tym, że już z bardzo małą inwestycją, jeżeli ona jest mądrze zrobiona, można już, już mieć bardzo ładne, ładne efekty, to, to po pierwsze. A po drugie, mówiłem właśnie o tym, że y, tworząc reklamy czy treść na Facebooku, treść y, y, sponsorowaną na Facebooku, warto analizować efekty y, y, tego, jak ona do, dotarła do, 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 do użytkowników. I właśnie mamy narzędzia, to, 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 czy, czytając te wszystkie narzędzia, które, które mamy dostępne, dany użytkownik, administrator strony może sprawdzić, w jakim stopniu coś było skuteczne, co trzeba zmienić, żeby, żeby jeszcze raz ta reklama trafiała możliwie dobrze do, do użytkowników.
Bez wątpienia nowe media to, to jest przyszłość generalnie reklamy, również relacji międzyludzkich, ale mówimy tutaj właśnie w kontekście reklamy. Proszę powiedzieć, na ile ten rynek się rozwija. Jeżeli porównamy to do zainteresowania przedsiębiorców tym narzędziem powiedzmy pięć lat temu, a tym, co dzieje się teraz i jakie są prognozy też na przyszłość.
Dzisiaj z wszystkich aplikacji, z rodziny aplikacji Facebooka, więc Facebook, Instagram, korzysta ponad sto czterdzieści milionów firm na świecie. A więc jest to już olbrzymia rzesza przedsiębiorców, którzy zrozumieli, że ten sposób docierania do, do, do użytkowników jest skuteczny. W Polsce mamy już bardzo dużo cudownych przykładów, właśnie takich jaskółek, które zdołały wykorzystać ten, ten, ten potencjał cyfryzacji, ten potencjał Facebooka i, i całe firmy rozwinąć dzięki temu, że, że, że używając tych narzędzi mogli dotrzeć do, do, do swoich klientów. Ale właśnie dlatego robimy takie szkolenia jak dzisiaj w, w, w Tarnowie, ażeby no, coraz to więcej firm um, używało naszych narzędzi. I jest to, wydaje mi się, szczególnie ważne właśnie w Polsce, gdzie te małe i średnie firmy no, są najważniejszym elementem całej gospodarki. Tak? To jest dziewięćdziesiąt procent wszystkich firm w Polsce. Małe i średnie firmy zatrudniają ponad siedemdziesiąt procent osób w Polsce, a więc wykorzystanie tego potencjału cyfrowego oczywiście, że jest ważne na, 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 na skali takiej mikroekonomicznej dla, dla właściciela firmy, ale na skali makro, w ogóle dla gospodarki kraju jest to też no, kluczowy element.
Nie wiem, czy zgodzi się Pan ze mną, ale mam wrażenie, że nie tylko Facebook pomaga w funkcjonowaniu i rozwijaniu tych małych przedsiębiorstw, większych również, ale również przyczynia się do powstawania nowych, bo jest masa chyba firm, które zajmują się między innymi promocją na Facebooku.
Oczywiście, że jest masa firm, które zajmują się promocją na Facebooku, ale też takie zupełnie pod kątem produktu niecyfrowe firmy mogły zaistnieć tylko i wyłącznie dlatego, że, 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 Facebook, że Facebook istnieje. Przypomina mi się teraz taka historia takiej pani, która założyła firmę Um, pocztówek. Pocztówek i, i, i innych wizytówek. Śliczne, śliczne rzeczywiście pocztówki tworzyła. Nigdy nie mogłaby rozwinąć swojej firmy w taki sposób, w jaki rozwinęła, gdyby nie to, że zaczęła reklamować swoje produkty na Facebooku i sprzedawać je w całym kraju i za granicą. Także rzeczywiście Facebook pozwala na stworzenie zupełnie nowych firm.
Kilka razy wspomnieliśmy na temat tego szkolenia, które odbywa się w Tarnowie.
Tak.
Proszę powiedzieć yy, o może nie nawet o zainteresowaniu, ale co generalnie yy, przygotowano na te szkolenie w Tarnowie. Przyszli przedsiębiorcy, usiedli i co dostali w zamian?
Dostali w zamian trzy, mam nadzieję, konkretne i owocne dla nich prezentacje. Jedna dotycząca Facebooka, druga Instagrama, a trzecia tego, co my nazywamy kreację, a więc tego, jak ta treść, a więc dotycząca tego, jak ta treść powinna wyglądać na Facebooku, ażeby była e, możliwie interesująca dla, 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 dla potencjalnych klientów. I oczywiście, że tych rozwiązań jest dużo więcej, aniżeli to, co y, będziemy w stanie przekazać podczas tych dwóch, trzech godzin. Y, tym niemniej jeszcze raz tutaj też chodzi o, o, o inspirację i, i, i o to, ażeby y, ci właściciele tych firm no, zdali sobie sprawę z tego, że w tym internecie jest olbrzymi potencjał do rozwoju.
Mhm.
Cieszy mnie ta dzisiejsza rozmowa z panem, między innymi z tego powodu, że my sami z tym naszym programem, który możecie Państwo oglądać, działamy na Facebooku i mając już tutaj pana u nas, to my jak tacy Janusze biznesu tak. Skorzystamy z darmowej porady i jakby nam tutaj pan dzisiaj doradził. Wiemy, że czasu jest bardzo mało, ale tak w wielkim skrócie, co możemy zrobić, żeby właśnie taki program jak nasz dotarł do nie pięciu osób jak zazwyczaj, ale do tych piętnastu powiedzmy.
Jeszcze raz, naprawdę wszystko zależy od panów celów i, i, i też od publiczności, ale dam bardzo konkretny przykład. Przed tutaj naszą rozmową nagraną podzielił się pan ze mną informacją dotyczącą tego, że wideo, które są nagrywane, są puszczane w sposób bezpośredni na Facebooku. No i to już jest bardzo ważny element w tym, aby, ażeby ten zasięg był możliwie wysoki.
Czy interakcja wspomaga zasięg na Facebooku, promowanie również na Facebooku, czy, czy inaczej, czy można skutecznie wykorzystywać budżety reklamowe poprzez angażowanie e, społeczność do reagowania takiego czynnego na Facebooku?
Reagowanie czynne na Facebooku jest zdecydowanie ważnym elementem, jest, powiedziałbym, jakby, znaczy całe media społecznościowe stworzyły się z tego, że one umożliwiają interakcję pomiędzy użytkownikami, tak? Że to nie jest przekaz, który idzie tylko i wyłącznie w jedną stronę, ale, ale, ale ta interakcja jest możliwa, a więc ten element absolutnie jest, jest bardzo ważny. Tym niemniej jest też strasznie dużo elementów, które, jeżeli nie rozmawiamy o, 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 o treści reklamowej, które no, wpływają na to, jaki jest zasięg i, i, i tutaj to może zależeć chociażby od pory dnia, od tego, jakie są inne informacje dostępne w, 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 w danym momencie. Dla nas natomiast bardzo ważne jest to, ażeby w sposób możliwie transparentny tłumaczyć naszym użytkownikom, naszym użytkownikom, dlaczego dana treść im się pokazała. I, i, i tutaj też droga jeszcze jest długa, ale coraz więcej wprowadzamy takich narzędzi, które pokazują, dlaczego dana reklama się pokazała, dlaczego dana treść się pokazała naszym użytkownikom.
Bardzo serdecznie dziękujemy panu za wizytę w naszym studiu, za krótką, ale wydaje mi się, że bardzo treściwą rozmowę. Muszę skorzystać z pomocy, żeby dokładnie wymienić pełną pana funkcję. Naszym gościem był szef zespołu do spraw polityki publicznej w Polsce i krajach bałtyckich firmy Facebook, pan Jakub Turowski. Serdecznie panu dziękujemy za wizytę.
To ja bardzo dziękuję, bardzo dziękuję za zaproszenie.
Rozmowę tradycyjnie z pięknych murów pubu Śródmieście przeprowadzili Seweryn Partyński Pozdrawiamy i do zobaczenia.
Oraz Michał Gniadek.